Cześć, witajcie moi kochani, ja jestem Axerfish i witam was już w piątym odcinku z Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm trzy Full Burst. Słuchajcie, tutaj mi ucięło jedną taką drobną cutscenkę. E, tak, bo po prostu e, zasejwowałem troszkę po niej, ale to była tylko jedna krótka, tam kilkusekundowa cutscenka, w której po prostu e, widać było przygnębienie Naruto i praktycznie nic więcej. E, dobra, w tym momencie poruszamy się, ja wyczuwam, że już wkrótce e, pojawi się walka Danzo versus Sasuke, ale wygląda na to, że jeszcze odrobinę musimy poczekać.
お前は今どこにいて、何もあのマダラってやつが言ったことが本当なら、サスケ、お前は。
O, Naruto poszedł się przejść.
お前は奴を止められるのか。サス ケ を殺して でも。
Naprawdę nie mam pojęcia, co się stanie już za chwilę. Uhuhuhu.
サスケの前にお前 の方を先に見つけられるとは思わなかったってばよ。
A, tutaj jest e, retrospekcja
うちはイタチ。
pokazująca spotkanie Itachiego z Naruciakiem.
今の俺に戦う気はない。ただ、お前と話をしたい。
俺を騙そうったってそうはいかねえぜ。てめえを捕まえればサスケに会える。逃がしゃしねえ。
なぜそこまで弟にこだわる。あいつは抜け人だろう。
あいつにこだわる理由だ。んなのすげえ簡単なことだろ。少なくともお前なんかより、あいつのことを兄弟だと思ってるからだ。
Tak, Naruto tutaj zaskoczył Itachiego bardzo interesującym tekstem.
お前を捕まえて、サスケを説得する。そして今度こ そ一 緒 に木の葉に帰る。
Chociaż Itachi, mimo tego, że był zaskoczony, naprawdę się ucieszył. Naruto powiedział, że
逃がさねえ。
traktuje Sasuke jak brata bardziej niż właśnie Itachi. Aha, i mamy chyba właśnie z tej retro retrospekcji walkę. Bardzo fajnie, podoba mi się.
戦闘開始。
No tak, walka z retrospekcji, bardzo interesujące.
俺に戦う気はない。
お前になくても俺にはある。
Rasengan, dziwko.
俺と戦っても無駄だ。
さっきから何言ってんだ。
A masz, a masz, żryj to, żryj to, szmaciarzu. Tutaj bardzo mi się podoba animacja tej przemiany Itachiego w wrony.
No, Rasen Shuriken.
絶対に逃がさねえってばよ。
Pięknie. Itachi zaraz będzie martwy.
聞く 耳を持たない。
No bo pamiętajmy, Itachi przyszedł tylko porozmawiać z Naruto, a Naruto bez opamiętania rzucił się na niego.
お前 をサスケ が戻ってくるはずだ。
I wtedy Itachi musiał go uwięzić w swoim...
思い通りにことが運べばいい。
Kurde, nie pamiętam jak nazywa się ta technika, która jakby tworzy iluzję. W genjutsu go łapie, tylko kurde, nie pamiętam jak nazywa się dokładnie ta technika. W każdym razie człowiek wtedy cierpi, mu się tak wydaje, że cierpi, a tak naprawdę nic mu nie jest, ale te jakby, ta jakby iluzja cierpienia jest tak straszna, przerażająca, że człowiek jakby sam wyniszcza siebie sam od środka. Przez duszę, o, że tak to ujmę. No, nieźle, stary. Wziął mnie za rękę i wrzucił mną. Ale to jeszcze nie koniec Itachi. Właściwie to już koniec. Hehehe. Dobra.
よし、サスケ、もうすぐだってばよ。
Pięknie. Walka zakończona sukcesem. Na rangę S, no całkiem ładnie, słuchajcie.
やるようになった。
言っただろ、お前を捕まえればサスケを。
だが、
Mm, tak, to był właśnie chyba ten moment, kiedy Itachi złapał Naruto w genjutsu.
先ほどお前はサスケを兄弟のようだと言ったな。
Też nie wiem, nie jestem pewien.
ならばもし、そのサスケが木の葉を裏切り、里を襲ってきたらどうする？
Nie pamiętam.
なんだ、なんでサスケがそんなことするわけないだろ。
サスケはまだ純粋だ。簡単に何色にも染まる。そうなった場合、お前は奴を止められるのか？サスケを殺してでも、サスケと木の葉を天秤にかけられるのか？
No tak, tutaj Itachi zadaje bardzo trudne pytania Naruto.
木の葉は守る。
Pyta się go,
そんでもってサスケも殺さず止める。
czy zabiłby Sasuke, gdyby od tego zależało uratowanie wioski liścia.
子供だな。お前の話は下世話 だばかりだ。忍びは時に厳し い選択を迫られることもある。
Naruto twierdzi, że powstrzymałby Sasuke bez zabijania go, ale bądźmy ze sobą szczerzy, to nie byłoby, to nie byłoby takie proste.
前に も 一度同じことを言われた。でも選択肢なんかねえ。
まっすぐ自分の言葉は曲げねえ。それが
No, Naruto po, praktycznie podczas każdej walki mówi, że nigdy nie cofa danego słowa, bo to jest jego droga ninja i będzie nią podążać, choćby nie wiem co.
俺の 忍法だ。
No i teraz właśnie jest ten moment
お前にその力を渡して。
złapania w genjutsu bodajże. Też nie wiem, czy można to nazwać genjutsu. W każdym razie Itachi jakby schował wronę wewnątrz Naruto.
もう行く。こ れ大事 な よ うだ。
Nie wiem, jak on tam ją przechowuje, w każdym razie ona mu się później przyda. <laughs> Żeby nie było.
あん時、イタチは何が言いたかったんだ。なんで俺に。
ナルト、
Naruto!
ちょっとこっちに戻ってきてくれないか。
なんだ。
Dobra, i znowu musimy się poruszać. Um, jestem pewien, co mi daje ten koleś? Mogę z nim pogadać.
おっと。
Aha, mogę u niego kupować różne rzeczy, tak? O, mogę kupić Lightning Kunai. No, przydałoby się, przydałoby się kupić coś fajnego. Aczkolwiek nie wiem, co możemy tutaj zakupić. Nie chcę żadnych wybuchowych kartek, czy jakichś takich rzeczy. Ja bym chciał kunaje jakiegoś. Też pewnie musiałbym to później jakoś poustawić. O właśnie, Burst Kunai się przyda. O, właśnie, dwa. I Lightning Kunai. A, patrzcie, ile mamy Rio pozarabiane. Możemy sobie spokojnie nakupywać mnóstwo rzeczy. O, Bento, to tak sobie tego skupimy z trzydzieści, słuchajcie, bo to się naprawdę przyda. To było na siłę, tak? Teraz jeszcze trochę na odrodzenie życia. Tego tak też z dwadzieścia weźmiemy. A to bodajże na czakrę. O, fajnie. To tego też tak troszkę weźmiemy. I wciąż mamy bardzo dużo Rio, tak więc jest spoko. I dobra, wyruszamy dalej. Poproszono nas, abyśmy wrócili z powrotem naszym Naruciakiem.
さくらちゃん、それにサイたちも。
O, pojawiła się Sakura, Sai i Kiba oraz Lee.
なんでこんなとこに。
ナルト、あんたに話があるの。
No, wygląda, wygląda na to, że Sakura ma coś ważnego do powiedzenia Naruto.
え？
今、さくらちゃん、なんて言ったの？
Naruto usłyszał coś bardzo interesującego.
だから、ナルト、あんたのことが好きだって言ったのよ。
A, takie buty. Sakura powiedziała mu, że go kocha.
人が告白してんだから、ちゃんと聞いてよね。
さくらちゃん、一体何があったんだってばよ。さくらちゃんはずっとサスケのことが。
別に何も。ただ、もう目が覚めただけ。
A to sukwa.
確かに、前の私はサスケ くん のこ とが好きだ。
Oczywiście ja wam od razu powiem, że ona, bo jakoś nie widzę, nie widzę tej sceny pokazanej, dlaczego ona to powiedziała.
でも、御家人で犯罪者で ある人を好 きでいるなんておかしいでしょ。
Widocznie była jeszcze trochę wcześniej, przed wydarzeniami tymi.
そ れよりも、
Też nie wiem, albo została pominięta w grze. W każdym razie chodziło o to, że
私にとって、ナルト、あんたの方が、私の中で大きな存在にな った。
Sakura powiedziała Naruciakowi, że go kocha, po to, by przestał ścigać Sasuke.
いつも 私のそばにいて、私を支えてくれる。
Bo on jej kiedyś złożył obietnicę, że sprowadzi Sasuke do wioski i on ciągle tej obietnicy się trzyma.
やっと 私は、そ のことに気づいた。私は、ナルトさえ いれ ば十分。
A Sakura po prostu się boi o Naruto i stwierdziła, żeby, że spróbuje unieważnić tę obietnicę.
だから、ナルト、あんたももう、サスケくんを追うの、やめない？
Dlatego wymyśliła właśnie taki trik, mówiąc, że go kocha.
サスケくんは私たちのとこ ろには戻らない。だったら、もう忘れて。
Prosi go o tym, o to, żeby zapomniał o tej obietnicy.
い い加減にしよ、さくらちゃん。何切れてるの？私はただサスケくんからあんたに乗り換えただけじゃない。
俺は自分に嘘をつくような奴は嫌いだ。
私が自分に嘘を ついてる。
Naruto się wkurzył, bo widzi, że coś jest nie tak.
何言い出し てんのよ。
W końcu Sakura y, zawsze kochała się w Sasuke.
苦しい言い訳 にしか聞こえねえってばよ。さくらちゃんにはそういう嘘は似合わねえ。本当の気持ちは違うんだろ
私は
Nie pamiętam wtedy, czy Naruto dał jej splaskacza, czy nie. Kurde.
う。もし仮にさくらちゃんがそう思っていても、俺の気持ちは変わらねえ。必ずサスケは連れ戻す。これは俺のためでもあるんだ。
<laughs> もういい。行くわよ、キバ、リーサ、サイ。
Nie dał jej splaskacza. Kurde, szkoda. Yy, dobra, słuchajcie, wszyscy się wracają.
さくらちゃん。
Przebyła taki kawał drogi tylko po to, żeby mu to powiedzieć.
これでよかったのか、さくら。
キバ、お願いがあるの。
あ、なんだ。
これからすぐにサスケくんを探す。
No a Sakura sobie wymyśliła, że sama złapie i pokona Sasuke.
集なな班。
Co jest praktycznie niemożliwe. To psychopatka. Sakurwa.
さくらちゃん、一体どうしたんだよ。
Od razu przepraszam fanów, ale ja jakoś nigdy nie, przepa- nie przepadałem za, za Sakurą. Ogólnie powiem wam, że y, fandom jakoś Naruciaków podzielił się na fanów Sakury i fanów Hinaty. Ja chyba bardziej jestem po stronie Hinaty.
お前 さっき さくらちゃんと一緒に。
分身だな。
さっき、さくらが君に言おうとして言えなかった。
No i teraz Sai będzie tłumaczyć Naruciakowi,
本当 のこと。
おかしいとは思ってたけど、やっぱりなんか隠してたんだな。
e, dlaczego, e, dlaczego Sakura powiedziała takie rzeczy, że go kocha i tak dalej, dlaczego ona to wszystko wymyśliła.
ここに来る前、木の葉の 同 期メンバー とサ ス ケのことを話し合った。
Powiem wam, że jak ja oglądałem tą akcję w anime,
そ こ で決めたこと。それを本当は伝えたかったんだ。
tak wiecie, zobaczyłem tytuł odcinka, stwierdziłem, że Sakura naprawdę coś poczuje do Naruto, ale bardzo się rozczarowałem, gdy dowiedziałem się, że jest to tylko i wyłącznie
じゃあ 何を決めたってんだ。
サスケを木の葉の手で処理する。
manipulacja.
君の同期メンバー全員がそのつもりで動く。
サスケを処理する。
No i teraz Sai, e, klon Saja powiadomił Naruto o tym, co zamierza zrobić Sakura.
さくらちゃんが、あのさくらちゃんが本当にそんなこと。ま、さくらちゃんはサスケのことが大好きなんだぞ。なのにそんなこと。
サスケはこの世界を闇に向かわせる手助けをしている。このままでは戦争の火種を生むだけだ。今は犯罪者の一員だ。木の葉の忍びたちは暁に加担するサスケを容認できなくなった。サクラはバカじゃないし、それぞれの立場がわからないほど子供じゃないさ。
Kurde, Sakura jest naprawdę poważna.
君にどうにかそのことを伝えようと、ここまで会いに来たんだ。
Na to wygląda.
だったらなんで俺に本当のこと言ってくれなか ったんだ。
Ona za- zapewne będzie próbowała zajść tego Sasuke podstępem.
サクラはサスケを諦め、君が好きだと告白することで、君との約束の重荷を解いた。
お願い、ナルト、私の一 生のお願い。
Tutaj jest ten moment, kiedy właśnie Sasuke obiecał Sakurze, Boże, Naruto obiecał Sakurze, yy, że sprowadzi Sasuke z powrotem do wioski, kiedy właśnie ten czarnowłosy kretyn ją opuścił.
サスケは絶対俺が連れて 帰る。一生の約束だってばよ。あの 時の。
Po to, by stać się silniejszym i zemścić się właśnie na Itachim.
それでも君は、サスケを助けたいと言った。
だから、君に本当のことを言うのは、実は桜に口止 めされたことだ。
Sakura po prostu przestała wierzyć i w ogóle przestało jej zależeć na tamtej obietnicy, bo stwierdziła, że Sasuke, no, że to wszystko,
自分が伝えるって言ってね。
しか し実際 には本当 の こと を伝えることなく、さ
co kiedyś stało się z Sasuke, to już jest przeszłość. Cała ich przyjaźń i tak dalej. Stwierdziła, że nie ma już
さくらは一体どうするつもりだ。
pomocy dla Sasuke, że on już nie będzie taki jak kiedyś. Poprosiła Naruto, by zapomniał o tamtej obietnicy, no ale Naruto mimo wszystko
ここからは僕の想像ですが、おそらく桜は、
でサスケ を殺すつもりだな。
wciąż będzie próbował sprowadzić Sasuke do wioski.
おそらく、
Chyba.
嘘だ。さくらちゃんが、さくらちゃんはサスケのこと があんなに。
No, Naruto wciąż nie może uwierzyć w to, co słyszy.
大好きだからこそ、このまま悪へ突き進むサスケを放ってはおけないんだと思う。
Sakura kochała Sasuke i szczerze mówiąc,
その方法が、大好きな人を自分の手で殺めなければならないことになるとしても、
szczerze mówiąc, zawsze odpychała Naruto gdzieś tam z tyłu.
それがサスケを好きになった彼女なりの覚悟なんだと思う。
ナルト。
このことを知ったナルトの胸中はごちゃごちゃだな。さて。
ここにいたか。
O, proszę bardzo, kto się pojawił? Kankuro, Temari oraz sam Kazekage Gaara.
お前たちにすぐに聞いてもらわなければならないことがある。五影会談で何があったか、すべて話す。
O mój Boże. Co tu się dzieje? What the hell?
違うな。もっとこう、拳だな。
Ja pamiętam odcinek, który właśnie rozpoczynał się taką piosenką, właśnie takim śpiewaniem Killera Bee. Sobie myślę, what the fuck, takie fałszowa- fałszowanie. Weź skończ, człowieku.
おい。ようやく里から抜け出せたっつうのに、何のんきにラップかましてやがる。
No, ośmiogoniasty.
ん？
ここまでことがうまく運ぶ機会はそうはないぜ。
Killer Bee właśnie próbował się nauczyć yy, ballady, bo do tej pory tylko rapował cały czas.
それ くらい 分 かってんだろう。
捕まったと見せて、それは擬態。今頃うちはは緊急事態。なかなかの
O nie, Boże, jak ja lubię tego Killera Bee. To jest tak zabawna postać. Takie świetne rymy układa czasami, że masakra.
せっ かく掴んだ自由だ。くだらねえラップを練習するより、もっと他のことに使えよ。
ノー！
ハッツン。これはラップと演歌の最強合体。新開発の常年合作だよ。
Rap N K.
いや、そんなこと聞いてねえし。俺が言いたいのはもっと有効に。
演歌ラップこそ思考、思考を重ねて、これこそ最高。ウィー。
ああ、もういい。
To kurczę, wydaje mi się, że jeszcze będzie jedna walka przed pojedynkiem Danzo i Sasuke.
まあ見 てろよハッツァンよ。すぐに有名なメジャーデビューっ てもんよ。
って い うかB、お前気づいてんのか。
Chociaż właśnie nie jestem pewien, która będzie pierwsza.
何か厄介な奴が近づいてるぞ。
優先すべきは演歌の修行。優秀優越目指すぜ最強。忍び忍ね。
まさか化け物風情が歌の練習とは。
誰だ？
誰だんじゃねえよ。言っただろ、厄介な奴が近づいてるってよ。
あ、そっか。
ず いぶん と探しましたよ、ハ チ
A właśnie, pojawił się... Tak, czyli pierwsza będzie walka e, Kisame versus Killer Bee.
お前、その服は、確か、暁とか言ったが。
Jeszcze przed walką z Danzo.
私の 大 東サ メ 肌は強い チャクラが大好きでし てね。
Słuchajcie, powiem wam, że to jest tak troszkę nagmatwane, bo e, w anime poja- pojawił się jakiś taki dziadziuś, który właśnie uczył tej rap enki całej e, Killera Bee.
美味しそうなチャクラ を嗅ぎつけたみたい。悪 いですが、この サメ 肌の餌になっ てもらいま すよ。
A teraz tutaj w grze widzimy, że Killer Bee z własnej in- inicjatywy się jej uczył.
何も命までは取りません。
はん、本来なら修行に専念。だけどお前のお邪魔、俺様懸念。
Tak mi się wydaje, że on się tak uczył od jakiegoś dziadka, o ile ja to dobrze pamiętam, bo
修 行で 少々時間かかるが しょうがない。す ぐ に消滅させようか。
możliwe, że się mylę.
消滅するのはあなたの方ですがね。
格段の差ってのを教えてやるよ。サメザメと泣かしてやるぜ、このサメ野郎。お前を、え、
Kuno Yarou, Baka Yarou.
干し柿キサメ、以後お見知りおきを。
Ulubione powiedzonko Killera Bee oczywiście.
干し柿キサメね。オーケー。タコに食われてすぐケーオー。
Dobra, tak więc rozpoczynamy pojedynek. Start battle. Nie będziemy się jakoś specjalnie wzmacniać. W sumie nakupowaliśmy tych bento tak dużo, a możliwe, że zdążymy przejść tryb fabularny używając tylko na przykład połowy z nich.
戦闘 開始。
O ile w ogóle połowy.
最強の俺様と戦うサメ野郎。
O, całkiem ładnie mi to wyszło.
今 日の運勢最高に最悪。
Czekajcie, nie jestem pewien, czy uda mi się jakikolwiek tryb uwolnić.
運が 悪いのはいかがでしょうかね。
Wow! Jak pięknie! Ulti weszło. Warto wspomnieć, że właśnie Killer Bee potrafi kontrolować ośmioogonie z tego, który jest w nim.
なるほど。
さすがは
Jestem ciekawy, czy na przykład uda mi się drugi raz walnąć go z ulta. Nie, a on musi stać blisko mnie po prostu. Tak więc podbiegnij, stary.
タコ風情が
Ładnie, ładnie, ładnie.
バトルは違う。
Patrzcie, jak mi pięknie idzie.
バトルを制する俺のきゅうばん。
Ludziska.
最強の人中力。あながち嘘でもないようですね。
Oczywiście później, później chyba Killer Bee po tej walce będzie mógł e,
なかなかやるじゃねえ。
korzystać z Samehady, czyli z tego miecza, którego właśnie używa Kisame.
お前が油断してるからだ。ちゃんと戦え。
Wtedy właśnie Samehada stanie się jego mieczem. Kurczę. Już mu niewiele zostało. Fajnie by go było tak, wiecie, wziąć na ulti jeszcze teraz ostatni raz w sumie. A, podmiana z drewnem mi wyszła, całkiem ładnie. Ale nie mam już czakry! Cholera! No, troszkę mi teraz będzie jechać koleś, ale... No, ani drewna, ani czakry, po prostu... O!
と決めろ。
Kurczę, jest!
美獣化しろ。
I na ulta go biorę. Słuchajcie, pięknie!
知ってるか、タコは サ メを食うん だぜ。
Did you know Octopi eat sharks? Ultimate Jutsu finish, pięknie. Na sam koniec.
サメザメと泣いたか、このサメ野郎。
Rozdupiłem Kisame.
おい、
Walka complete oczywiście. Kogoś coś tutaj odblokowałem. I tak dalej, i tak dalej. No, w każdym razie to by było chyba na tyle.
手こずらせてくれたぜ、バカ野郎、この野郎。
Jeszcze nie.
さすがは八尾。想像以上ですね。まあいいでしょう。どうせ時間切れ。
No bo Kisame dostał od nas niezły dopierdziel dupę, marynę i po prostu...
気づかれてし。
あの方？
Powiem wam, że ta walka była nazwana y, Ogoniasta Bestia versus Bestia bez ogona, bo właśnie Kisame był nazywany bestią bez ogona.
何か気に なる こと
Bez ogona.
この刀は戦利品、形見として俺のもの。
O, i teraz właśnie Killer Bee postanowił przywłaszczyć sobie Samehadę.
そう やって悠長 にラップかませるのも今だけだぜ。
あ？
Do tej pory warto wspomnieć, że Samehada słuchał się tylko... tylko Killera B. Boże, przepraszam, tylko, tylko Kisame, ale Kisame nie, nie, nie traktował go chyba należycie i Samehada z własnej woli zdecydował się przyłączyć do Killera B. Dobra, tutaj widzimy Raikage.
お前のチャクラもダダ漏れだ。間違いようがないだろう。
お前というやつは一人でチョロチョロしやって。お仕置きのアイアンクローだ。ブラザー、ストップ。
O, Raikage idzie zrobić dopierdziel Killerowi.
以上が五影会談で起こった全ての出来事だ。
No, w tym czasie oczywiście Gaara wytłumaczył, przepraszam, Kankuro wytłumaczył wszystko, co stało się na zebraniu pięciu Kage.
これはお前を守るための戦争でもある。風影として
Bardzo y, intelektualnie położono e, tutaj ten dymek, zasłaniając głowę Gaarze. Bardzo, bardzo pięknie.
サスケが忍び連合の前に立ちはだかるなら、ようサスケはお前を見ようとはしていない。
Tak pomijam te dialogi niektóre, bo wszystko można sobie przeczytać, a niektóre są tak długie, że aż nudne.
お前は俺に自分は火影になる男だと言ったな。俺影の名を背負
Naruto, what the fuck? What the fuck, man? What the fuck?
お前を友だと思っている。かつての俺にとって
Gaara powiedział Naruto, że uznaje go za przyjaciela. E, aczkolwiek to właśnie od Naruciaka wie, czym tak naprawdę jest prawdziwy przyjaciel, czy tam kim jest tak naprawdę prawdziwy przyjaciel, bo Gaara tak naprawdę nie miał przyjaciół, podobnie jak od Naruto wszyscy się od niego odwrócili, gdy był mały, ponieważ on również był Jinchuriki, on był Jinchuriki e, Hachi, Boże, nie, nie, Shukaku, czyli jednoogoniastej bestii.
サスケのために何をしてやれるのか。ではな。
ナルト。
カカシ先輩、これから僕らはどうします？
何にしてもまずはサクラを止める。
No i teraz naszym priorytetem jest e, zatrzymanie Sakury. Jestem ciekawy, czy będzie Sakura versus Sasuke, ale raczej wątpię. Chociaż wszystko możliwe.
俺も行くってばよ。
ここで待ってろ。ここからは俺の役目だ。
でも
今のお前と桜が顔を合わせて、事が穏やかに収まるとは到底思えないよ。ヤマト、あとは頼んだよ。
カカシ先生！
おっと。
Aha. Wszyscy postanowili, że, że e, nie mogą pozwolić Naruto dać, dać się ponieść emocjom.
悪いけど、頭が冷えるまでじっ としてもらうよ。
No, zwłaszcza, że <laughs> jeszcze jest poszukiwany teraz przez, e, przez Obito. Czy tam Tobiego. E,
の。
I po prostu, no, nie warto się wychylać na jego miejscu, prawda?
見つけたの。
ああ、サスケの匂いで間違いねえ。このまま まっ す
Zwłaszcza, że tam, gdzie, gdzie Sasuke, tam Tobi, więc
いよいよ。
naprawdę nie warto, nie warto.
行きましょう。
おっせ。およ。
No i dobra, słuchajcie, to tutaj byśmy skończyli ten odcinek. Mm, mamy save'a, tak więc w sam raz. Trzymajcie się, do zobaczenia, no i na razie.